Tak, pani dyrektor praktykuje od czasu do czasu konkurs na stanowisko stażysty i ona tutaj ostatnio stworzyła taki konkurs, a pamiętajcie, że to nie jest ostatni konkurs, bo ten był z czerwca 22, to będą i nowe. No nie, ktoś idzie na emeryturę, komuś się praca nie podoba, no to trzeba stworzyć nowy konkurs na stanowisko na przykład stażysty, pracownika sekretariatu wydziału. To może ja. Co? Nadawałby się? Fajnie bym prowadził dokumenty. Nic nie umiem, nie trzeba tu nic umieć za dużo, jak tak czytam. Są tylko wymagania niezbędne i dodatkowe, to łatwe, słuchajcie. Dobrze, to do sekretarki pani dyrektor. Ona nam opowie o pracownikach, o stażystach, o wymaganiach, o ustawach. Nie, jeszcze jest ktoś taki jak inspektor do spraw biurowości. Nie wiedziałem, że coś takiego w sądzie jest jak inspektor do spraw biurowości. A inspektor do spraw biurowości to on ma robić inspekcję. I to jest inspekcja. Czasami na przykład na budowach czy na jakichś konstrukcjach, jak robisz prom kosmiczny, to są inspektorzy i oni mają takie, wiecie, bardzo, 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 bardzo dokładne przyrządy, których używają do inspekcji. I jak tam jakaś malutka ryska, jakaś skaza, to inspektor mówi, to jest taka malutka skaza, jej gołym okiem nie widać, ale zróbcie to jeszcze raz. To jest taki inspektor do spraw biurowości. Czy nie wie, o czym się mówi, jeżeli się mówi o biurowości. Też może być taki inspektor najwyższej jakości usług. Jeżeli taki inspektor jest, to tam musi być najwyższa jakość usług. Bo jego zadaniem jest sprawdzać biurowość. On jest od niczego innego, tylko żeby sprawdzał biurowość właśnie. I on będzie, słuchajcie, w komisji. W skład komisji mogą wchodzić w sądzie inspektor do spraw biurowości i inni pracownicy wyznaczeni przez właściwego dyrektora sądu. Czyli dyrektor mówi, zrobimy taki konkurs, ty i ty i ty będziesz określał naszych pracowników. Od waszej grupki 3 do 5 osób zależy, kto u nas będzie pracował. Wszystko zależy, jakich sobie pani dyrektor urzędników wybierze. Potem mamy takich urzędników, więc urzędników wybiera się pod siebie. Tą komisję też się pod siebie wybiera. To wszystko jest pod siebie. Tutaj ludzie nie mają, tacy zewnętrzni, nie mają nic do gadania, słuchajcie, bo my ludzie chcielibyśmy mieć na przykład takich i takich urzędników. I teraz robimy konkurs na stanowisko stażysty, my ludzie. Chcielibyśmy mieć uczciwych, ja bym chciał takich, którzy na przykład nie rzucają słuchawkami, którzy się znają na tych dokumentach, takich, którzy są grzeczni, kulturalni, nie robią pod górkę. To by był mój konkurs. <laughs> No i ja bym sobie wytypował takiego, który by mi nie robił pod górkę i by mi nie robił pod górkę. Po prostu ja sobie wybrałem takiego, który mi nie robi pod górkę, a potem jak ja potrzebuję za jakiś czas mieć interes w sądzie, to ja wiem, który to jest i sobie z nim załatwiam. Mam załatwione. <laughs> A jeżeli to jest tak, że wystarczy zostać dyrektorem, żeby potem kreować rzeczywistość pod siebie, <laughs> A nie pod społeczeństwo, to potem będziemy mieć urzędników właśnie tak wyselekcjonowanych, że oni są odporni i te wszystkie rzeczy, które możecie oglądać w materiałach. W ten sposób tworzy się idea szaleństwa. Właśnie, dlatego ja mówię, tam nie chodźcie za często, bo będziecie szaleni. <laughs> Tym bardziej tam nie ma co pracować, ale widzicie, dzisiaj mam takie zadanie, że zadzwonię, bo powiedzmy, że miałbym ochotę popracować tam u nich. Może by mnie przyjęli. Jestem kreatywny, tak? I mam umiejętność pracy w zespole, jestem komunikatywny, to jak ja bym tam pracował, to bym do nich kreatywnie przemówił. Powiedziałbym, słuchajcie, <laughs> opowiem wam coś o sądownictwie. Chcecie? Najpierw może powiem wam z definicji, co to jest sąd, powiem wam, co to jest wina, co to jest odpowiedzialność. Opowiem wam o tych wszystkich rzeczach. O człowieku wam opowiem może, a potem sami zdecydujcie, czy będziemy służyć takiemu osądowi, sędziemu, takiemu jednemu z nas. Czy raczej będziemy prospołeczni? Co myślicie? Tak, to są wymagania dodatkowe. To musiałbym spełnić te wymagania dodatkowe. Wtedy bym był na stanowisku stażysty i od pierwszego dnia już mógłbym pracować. Ja już bym pierwszego dnia to robił, drugiego dnia to robił, trzeciego dnia to robił. No kiedy by mnie wyrzucili z pracy? No prędzej czy później by mnie wyrzucili. <laughs> Za co? Za rozmowę i za pytanie urzędników. <laughs> Bo my jesteśmy tutaj, gdzie obwiniają, no nie? No. To słuchajcie, a ta wina to co to jest? A idź do kogoś innego. No to idę do kogoś innego. Słuchaj, bo ten mi tu przysłał, żeby się zapytać ciebie, co to jest wina. Słuchaj, ja nie mam czasu. Idź do kogoś innego. No i tak bym obszedł i tak by mi wszyscy zbywali. Tak ja bym podniósł kwalifikacje zawodowe, słuchajcie, w takim zespole, gdzie tutaj jest, widzicie, umiejętność pracy w zespole. Umiejętnie by mnie spychali. W pewnym momencie ten dyrektor powiedział, że oni właściwie to, że wymagania niezbędne przeszedłem, to wymagania dodatkowe przeszedłem, to jednak to jest za mało, żeby u nich pracować, czyli bym wyleciał z hukiem. <laughs> Albo bym nie dopełniał obowiązków służbowych, tak. Oni musieli mi jakiś zarzut postawić, żeby mnie wyrzucić z pracy wtedy. Jaki zarzut? Chodzę, pytam, stażystą jestem, uczę się. Chcę jak najlepiej dla społeczeństwa, bo pracuję dla społeczeństwa bardziej niż dla sądownictwa. W sądownictwie to ja tylko chcę pieniądze mieć, zdobyć doświadczenie i być kreatywnym właśnie. Ja chciałbym uwolnić swoją kreatywność, słuchajcie, w sądownictwie. W takim biurze. A że jestem odporny na stres, <laughs> ja się nie stresuję, słuchajcie, to będzie wesoło. Tak. I wtedy miałbym doświadczenie w pracy biurowej. Tutaj wymagania dodatkowe to jest doświadczenie w pracy biurowej, czyli tak naprawdę to jest dodatkowe. Czyli, że nie musisz mieć? Nie musisz mieć, nie? To, co jest dodatkowe, to nie musisz mieć, bo wystarczą niezbędne. <laughs> Bez zbędności, tak? Niezbędne to znaczy, że zbędne są wszystkie inne rzeczy. To jest ta podstawa. No nie? To jest niezbędne, widzicie.
A dodatkowe to jest to, co mi się podoba, też by chcieli mieć. Jakby wszyscy byli z wymaganiami niezbędnymi, przyszli, a ja bym przyszedł z wymaganiami dodatkowymi, czyli ja mówię tak, słuchajcie, jak ja na was patrzę, to tutaj wszyscy macie niezbędne, ale tutaj nikt nie ma dodatkowych was. Naprawdę, ja tylko mam te dodatkowe. Droga komisjo, kogo szanowna komisja 3 do 5 osób wybiera? Ich, którzy mają wymagania niezbędne, czy wybierze mnie, które mam wymagania dodatkowe, proszę państwa? My pana jednak odrzucimy, proszę pana, pomimo, że pan ma wymagania dodatkowe, które oczywiście pan zaprezentował, to my wybierzemy tutaj tego właśnie, z wymaganiami niezbędnymi. A co jest w wymaganiach dodatkowych? Kreatywność, odporność na stres. Wolimy tego stresowego niż pana, bo pan widzę, że pan jest kompletnie bezstresowy, panie Rafale. Byśmy tak nie chcieli. Wolelibyśmy tego zestresowanego, takiego, żeby jak na niego popatrzymy, wystarczy, to on przyspieszy pracę. Że wystarczy pojawić się w pokoju i nagle wszyscy pracują. A pan widzę, że jak ja bym się pojawił u pana w pokoju, to no pan by uwolnił swoją kreatywność, panie Rafale. Pan ma zawsze jakieś pytania oczywiście, a te pytania byłyby związane z pracą sądu <laughs> oczywiście. No cóż, panie Rafale, dziękujemy za pana kreatywność. Ustawa mówi, że jest taki wyraz jak kreatywność, ustawa mówi. Odporność na stres, ustawa też to mówi i teraz od pana dyrektora zależy, czy tą kreatywność umieści w wymaganiach niezbędnych, czy w wymaganiach dodatkowych. Właśnie, i pani dyrektor umieściła w wymaganiach dodatkową kreatywność, czyli mówi tak, a co to jest kreatywność? No ja jestem przecież jaka kreatywna, jestem, właśnie, czy jestem kreatywna? No jestem, tak? Jakoś jestem, tak? Właśnie kreuję tutaj konkurs. Będę ogłaszać ten konkurs i teraz muszę coś wiedzieć o tej kreatywności, żeby tą kreatywność umieścić albo w wymaganiach niezbędnych, czyli dodatkowych. Jeżeli ciągle używasz kreatywności, czyli jeżeli masz sukces, pamiętaj, bo umiejętność kreacji to sukces, to jest definicja sukcesu. Chcesz się dowiedzieć, co to jest sukces? To jest umiejętność kreacji, kropka. To jest sukces. A nie jakieś tam wszystko inne, co sobie możesz wymyślić emocjami, że to ci da sukces. Tak, więc <laughs> pani dyrektor może mieć tą umiejętność kreacji, czyli nie używać kreacji, czyli nie obserwować siebie kreatywną, bo kiedy obserwujesz siebie, że jesteś kreatywny? Na przykład ja teraz mogę sobie powiedzieć, o kurde, jaki jestem kreatywny, ale mi się fajnie kreatywnie rozmawia <laughs> z samym sobą. Ale mi się to fajnie kreatywnie rozpoznało, widzicie? Tak, bo ja sobie najpierw musiałem to kreatywnie rozpoznać, to o czym wam mówię, i potem właśnie kreatywnie wam opowiadam o królestwie szaleństwa i o tym, jak ludzie nie orientują się o różnych rzeczach. I nie wiedzą, co to jest kreacja. Na takim stanowisku jak dyrektor sądu. Właśnie. Sąd nie wie, co to jest kreacja. Tam są sami kreatywni ludzie. Przestępcy to są kreatywni ludzie. Na sposób oczywiście negatywnych przekonań, też mogą być też kreatywni na stronę pozytywnych przekonań. Ktoś by powiedział, że ja jestem kreatywny na negatywną stronę, bo chcę obalić sąd. Ojej, a co to będzie, jak sądu nie będzie?
Ale to jest pozytywna strona kreatywności, czyli rozwalić ich od środka, czyli innymi słowy, żeby sami opuścili ten budynek. <laughs> Czyli tak im przemówić, słuchajcie, żeby sami wyszli. Żeby to nie było takie, że my ich wyciągamy na taczkach, wywozimy, skazujemy, zatrzymujemy po tym, jak oni już wyszli z tego budynku. Żeby tam nie wchodzili do tego budynku. Zakazać, zamknąć, słuchajcie, zburzyć wszystkie sądy. To nie o to chodzi. Tu chodzi o to, żeby ten budynek tak <laughs> stał cały czas pusty. Żeby ludzie nie widzieli sensu tam wchodzić i pracować i nazywać to pracą społeczną dla społeczności. Pomagać temu jednemu osądzającemu, widzicie, który jest też kreatywny. On musi być tak kreatywny, żeby jednego odrzucić na tych wokandach, unieważnić. Jaki będę kreatywny? 7 lat czy 10 lat? A jaka to różnica? Jaka to różnica? Trzeba społeczeństwo uspokoić. Prasa o tym napisze, to damy 10 lat właśnie. Żeby prasa napisała 10 lat. Jak prasa rozgłosi, to będzie więcej strachu w społeczności, więcej emocjonalności. Niektórzy się bardziej ucieszą, bo inaczej czytasz, jak jest rok, a inaczej 10 lat, to jesteś bardziej ucieszony. Hurra, dobrze mu to, dobrze mu to, 10 lat, dobrze. A tu się okazuje, że widzisz, w następnym wydaniu masz, że pomyłka w druku. To nie miała być dziesiątka, tylko jedynka. Bardzo pana przepraszamy. Pana skazanego, że <laughs> nadrukowaliśmy panu, społeczność się dowiedziała o 10 latach, jak miała być jedyneczka wpisana. Rok. <laughs> Rok tylko. Także przeczytaj to jeszcze raz, dobra? Całość jeszcze raz wzrokiem przeczytaj. To jak to czytasz? Trochę zawiedziony jesteś, widzisz? Tutaj <laughs> jest polityka w osądzaniu. To nie może być inaczej. Nie może być inaczej, bo przecież to politycy wybierają sędziów. Politycy pozwalają, czy ty będziesz sędzią najwyższym, czy ty nie będziesz sędzią najwyższym. To są kłótnie, to jest wojna o, widzicie, tego jednego sprawiedliwego. Wojna o Jezusa, można by powiedzieć. No, Jezus taki sam jest sprawiedliwy dla wszystkich, a oni się kłócą, słuchajcie, o Jezusa. I ci mówią, że chcą Jezusa, a ci mówią, że nie chcą Jezusa. No, albo tego diabełka właśnie, bo kłótni Jezusa by nie było. Nie byłoby. Po prostu by był najlepszy kandydat. On by tak przemówił, że jedna strona by powiedziała, kurde, naprawdę, jak ty będziesz, to będzie luksus <laughs> w społeczeństwie. A druga strona mówi, no właściwie tak. Tak będzie, tak będzie. Mądrze mówi, mądrze rozważa, mądrze rozważa, mądrze naucza nas, więc bądź Jezusie naszym przedstawicielem sędziego najwyższego. A Jezus mówi, fajnie, dobra, biorę to stanowisko. Jezus wziął to stanowisko i pierwszego dnia mówi, a kuku, jestem sędzią i teraz słuchajcie, <laughs> nie mam winy, to ja jestem sędzią najwyższym. I co mi zrobicie? A jak ktoś chce mi jakiś pozew sądowy złożyć, że jest wina, to bardzo proszę tutaj, może ze mną pogadać. Przedstawi swoją definicję winy, że ona jest, a ja mu będę cały czas opowiadał o tym, że nie ma winy. Też mu przedstawię definicję. I każdy się będzie mógł temu przyglądać. Także Jednemu się nie wytłumaczy, to sam musi odejść, tak? On sam wtedy odchodzi, pamiętajcie. Najpierw składa taki pozew, że on wcale nie, że nie ma winy, że wina jest. Przychodzi, rozmawiacie, rozmawiacie i albo to się kończy tym, że uznaje, że nie ma winy, albo się kończy tym, że no Jezus by tak sobie siedział, dalej chciał rozmawiać, po co do mnie przyszedłeś? No to prezentuj mi, że ona jest, albo porozmawiaj mi, że jej nie ma. No to w pewnym momencie taki, który pozywa o tą winę, że jest, to on tak się odwróci, nie uzna tego oczywiście, że nie ma winy, pomruczy pod nosem, pomruczy, no nie udało się, no kurde, nie umiem, no nie umiem, no ale ona jest wina, jest wina, ale nie potrafię wyjaśnić mu. <laughs> No nie potrafię mu wyjaśnić, a im bardziej wyjaśniam, widzę to, co on mówi, że nie ma. Po prostu, no. Tylko czemu jestem taki uparty? <laughs> W pewnym sensie warto być wysoko postawionym sędzią z taką naturą Jezusową. Znaczy, tak sobie myślę, że Paweł Wysocki mógłby taki być. Bo on na pewno zdolny jest w tych rozmowach, tylko żeby mówił o czymś innym. Na razie mówi o tym, to jak mu tak super wychodzi, że jest prezesem i jeszcze przewodniczącym Wydziału Karnego i super karnistą, pokonał wszystkich, no to wystarczy, żeby głosił i powtarzał prawdę. Żeby głosił i powtarzał prawdę, którą sam zintegrował, a nie to, że wskazuje palcem i pokazuje w książkach. Ja do tego nie potrzebuję żadnych kartek, papieru i podkładek, że ten to powiedział. Bo jego słowami teraz przedstawię, tak? No to jak ja to mam zintegrowane? Ja muszę mówić jak ja. A nie, że obłożę się z tyłu książkami i powiem, te książki wszystkie świadczą na moją korzyść. Poczytaj sobie pan. Ja mówię, nie ma winy. A on mówi, tu są książki za mną, poczytaj sobie pan. A ja mówię, no pogadamy. Nie, tu są książki. <laughs> No to jak to wygląda? No, może widzicie, zawsze jest łatwiejszy sposób, pamiętajcie. Może jest kolejny pomysł, w jaki sposób rozwalić system. Aha, bo ja miałem przecież dzwonić. Za chwilę zamknę ten budynek. Do biura interesantów zadzwonię, bo oni są najbardziej poinformowani. To jest zdanie prezesa, bo prezes napisał właściwie mi pismo urzędowe określające wiedzę ich i powiedział, że wszystko załatwię w biurze interesantów. Żebym nie dzwonił po innych pracownikach. Od tego jest biuro interesantów. Od tego, czyli od czego? Od wszystkiego. <laughs> O właśnie. A ja się chcę zainteresować, kto jest inspektorem do spraw biurowości. Mają takiego w ogóle? <laughs> Bo niektóre sądy mają, widzisz? Bo tutaj jest tak, że w skład komisji rekrutacyjnej mogą wchodzić w sądzie inspektor do spraw biurowości. To jest tak, że w niektórych sądach jest ten inspektor, a w niektórych nie ma? Czy dyrektor mówi, a zrobię sobie inspektora biurowości do spraw <laughs> biurowości, a inny dyrektor powie, a mi jest niepotrzebny inspektor do spraw biurowości. Nikt nie będzie inspektował mojej biurowości, czyli nie będę wiedział o biurowości, czyli od biurowości to się z plotek mogę jedynie dowiedzieć. <laughs> Bo to się pojawiam, to i nagle wszyscy pracują, wszyscy tak się wszystko usztywnia i co ja się dowiaduję? Sam kontrolę nie będę robił, bo to jest inspektor, że on ma swoje pomysły na to, żeby zbadać biurowość. No właśnie. A pani Magdalena o tym wszystkim wie, pamiętajcie, bo ona też jest inspektowana. Od czasu do czasu oczywiście. Ktoś jest inspektorem pani Magdaleny. Drugi wydział karny jednak, jak nikt nie odbiera.
Sąd Rejonowy w Jaworznie. Wydział drugi karny, Skarbnik Magdalena.
Dzień dobry pani. Proszę panią,
Tak?
kto u was jest inspektorem do spraw biurowości?
Nie ma inspektora do spraw biurowości.
A to nie jesteście kontrolowani?
W jakim zakresie pan dzwoni?
No w zakresie spraw biurowości. No to jest pani praca.
No ale pan się dodzwonił do Wydziału Karnego.
Właśnie. Dobrze, bardzo dobrze trafiłem. Za pierwszym razem udało mi się połączyć. Dzwonię do biura. Tak?
Do jakiego biura? No.
A nie dzwonię do biura?
Co pan chce wiedzieć? Sygnaturę sprawy. Dzwoni pan w konkretnej sprawie?
Tak, raz myślałem, że dobrze byłem połączony. Do biura dzwonię.
Do Wydziału Drugiego Karnego. Słucham.
No ale mi chodzi, czy do biura.
Do Wydziału Drugiego Karnego.
A to nie jest biuro?
Do sekretariatu.
To nie jest biuro?
Biuro to jest pomieszczenie. Co pan chce?
To pani jest poza pomieszczeniem? Nie w biurze?
Panie Stępniak, co pan chce?
Przepraszam bardzo, Jędrzej Kudasik. Proszę panią, nie wiem, a mogę się dowiedzieć, bo nie wiem, czy automat dobrze mi wskazał, czy ja dobrze się dodzwoniłem w ogóle do sądu?
Sygnaturę sprawy proszę podać.
Do wymiaru sprawiedliwości.
Sądu Wydział Drugi Karny. Tak.
Właśnie, do biura.
Do Wydziału Drugiego Karnego. Co pan chce?
Oj, ale konkretnie chciałem w sprawie inspekcji biurowej dzwonić.
Tutaj nie ma oddziału wizytacyjnego.
A macie jakieś, a macie jakieś, dobrze, a jakieś biuro może w sądzie macie?
Oddziały wizytacyjne są w sądzie okręgowym.
Pomieszczenie biurowe chociaż jest jakieś u was?
No są pomieszczenia biurowe, co pan
No właśnie, i tam są pracownicy?
Tak.
Właśnie, to gdzie pani siedzi teraz?
Panie Stępniak, sygnaturę sprawy, której dotyczy pytanie.
Nie wiem, Jędrzej Kudasik.
Widzenia. Ja z panem nie będę rozmawiać, pan zajmuje czas tylko i blokuje pan linię.
Jędrzej Kudasik. Ale proszę panią, ja potrzebuję ważną informację. Dla mnie to jest ważna informacja, bo jestem w trakcie przygotowania materiału prasowego.
No to proszę na piśmie, jak ma pan jakieś.
Ale za chwilę, proszę panią, ja kończę pracę. Ja muszę się wyrobić.
No dobrze,
Ja się muszę wyrobić, bo wy też kończycie pracę. Właśnie.
no to proszę napisać, jeżeli ma pan jakieś pytania, a nie do sprawy, to proszę napisać to na piśmie.
A teraz mam takie zlecenie. Ale nie, dzwonię, bo ja mówię, to jak na piśmie, to już będzie po pracy. Ja potrzebuję ten telefon wykorzystać. To jest forma komunikacji z wami.
Do widzenia, dziękuję.
Ale to jest biuro? Halo, to gdzie ja dzwonię w ogóle? <laughs> To jest może Królestwo Szaleństwa. Ja cię już kręcę. To jest możliwe, że ja zadzwoniłem do Królestwa Szaleństwa? Czy ja rozmawiałem z szaloną osobą? Zastanawiam się. To była szalona osoba? Czy to była zasada profesjonalizmu <laughs> pracownika Sądu Rejonowego w Jaworznie? Teraz będzie wystąpienie prezydenta i komunikat rządu. Proszę Państwa, właśnie wysłuchaliście pracownika sądu. Sądu właściwie, tak. Odbierał sądu. To była najwyższa jakość usług, proszę Państwa, i zasada profesjonalizmu. I macie to społeczeństwo za wzór. My jesteśmy uczciwym państwem, więc musimy mieć takich wzorowych obywateli, czyli musimy wskazywać, jak wygląda wzór właśnie. I to jest wzór. Bądźcie jak Jak pani. <laughs> Jak pani Magdalena. Nie, nie bądźcie jak pani Magdalena. Bądźcie sobą najbardziej jak potraficie. Pani Magdalena nie była sobą najbardziej jak potrafiła. Pani Magdalena uciekła. <laughs> To był gniew własny i wstyd własny. To była idea zaprzeczenia. To była nienawiść. Tak. <laughs> To była wręcz taka w głosie obojętność. Obojętność. Jak się pani dzisiaj czuje? <laughs> No właśnie, proszę mnie posłuchać. Tak właśnie się czuję. Wyszłam z gabinetu badań lekarskich. Dostałam na następny rok pozwolenie na pracę. I to był pierwszy telefon pani po wyjściu od lekarza. <laughs> To jest standard, tak? Właśnie, więc ja, prezydent Rzeczypospolitej Jędrzej Kudasik, ogłaszam wam zwycięzcę konkursu na najlepszego pracownika roku. Jaworzno, proszę bardzo. Drugi Wydział Karny właśnie. A przewodniczącym drugiego Wydziału Karnego jest pan Paweł Wysocki, a prezesem sądu jest pan Paweł Wysocki, a dyrektorem sądu jest pani Jolanta Warias. Właśnie. Także cóż, pani Jolanta ogłasza konkurs na stanowisko pracownika <laughs> sekretariatu wydziału. Ten pracownik przeszedł wymagania niezbędne i wymagania dodatkowe, znaczy nie, dodatkowych chyba nie, bo kreatywność to było w dodatkowych i odporność na stres. Co wiemy, że wymagania niezbędne ma, ale odporności na stres nie ma. Nie ma umiejętności sprawnej organizacji pracy własnej. <laughs> Właśnie, bo ona sobie zorganizowała tak, że od razu odłoży słuchawkę. Co jest twoim obowiązkiem? Odebrać telefon, zachowywać się profesjonalnie i odłożyć profesjonalnie słuchawkę. To jest moje doświadczenie w pracy biurowej, w szczególności pracy w sądownictwie. Amen!
A czy dobre wychowanie może w czymś przeszkadzać?
Tak, w normalnym życiu.
I saw you standing in the rain. You were holding his hand, and I'll never be the same.